Cześć panowie, cześć panie. Dzisiaj krótki odcinek o tym, jakie są sygnały rozwiązłości kobiet, ale zanim zaczniemy, bardzo ważne wydarzenie, bo trener Probierz ogłosił powołania na Mistrzostwa Europy. Dobra wiadomość jest taka, że wraca Skóraś i wraca Moder, bo środek pola i prawe skrzydło to było to, co nas napędzało w meczach za kadencji innych trenerów. I najlepszego z całej plejady ostatnio selekcjonujących polską kadrę, czyli Souzy, za którego graliśmy ofensywnie, strzelaliśmy najwięcej goli i Skóraś na prawym skrzydle to był dobry wariant. Teraz Skóraś wraca, w środku będziemy mieli Modera. O reszcie składu możemy pogadać innym razem. Dzisiaj sygnały rozwiązłości, niestety, kobiet. Sygnał pierwszy. Spotykacie się, rozmawiacie i ona przyznaje, że zdarzało jej się zdradzać faceta, ale to nigdy nie była jej wina, za to zawsze i ilu by tych facetów nie było, to była jego wina. On był zły, on był toksyczny, on ją wykorzystywał. Tylko że nie odeszła od niego, nie zakończyła tej relacji, tylko go zdradzała. Jaki jest z tego wniosek dla was? Jeśli wy skusicie, jeśli w waszym zachowaniu coś się nie spodoba, to co zrobi? Tak jest. Zdradzi was. Drugi sygnał. Kiedykolwiek miała tak zwane ONS-y, czyli One Night Stand, czyli poznała kogoś, poszli do łóżka. Nawet jeśli to byliście wy, to źle świadczy o jej nastawieniu do seksu i do relacji. Często takie kobiety właśnie twierdzą, że ilość facetów nie ma znaczenia, to są takie hardkorowe istki. Nie ma znaczenia ilość facetów, czyli są tylko do zabawy. Potrafią chwalić się ilością facetów, z którymi były. To nie są dziewczyny dla was. Popsuty towar. Trzeci sygnał, że prawdopodobnie jest rozwiązła od samego początku, od pierwszej randki, bardzo chętnie i dużo rozmawia o seksie. Jaki seks lubi? Co lubi w seksie? Jest duża szansa, że nie tylko z wami rozmawia na pierwszej randce o seksie i efektem tego do niego dąży. Czwarty sygnał. Miała wielu facetów, którzy byli niby do związków, ale bardzo szybko kończyła z nimi relacje. No to jest tak, że zaliczyli, do widzenia. Nie było istotne, że chce budować, że świadomie i mądrze wybiera tych facetów, że chce im oddać to, coś, co ma wartościowego w jakimś celu. Ot po prostu, zabawa, rozmienione na drobne. A to oznacza, że takie rozmienianie na drobne spowodowało, że nie ceni tego, co ma. I jeśli nie cokolwiek nie wyjdzie z wami, to bardzo szybko będzie Zastępstwo. Sygnał piąty zupełnie ma w nosie, skądinąd może nie najlepszy, ale jednak pilnujący pewnego porządku ostracyzm społeczny, czyli nie zależy jej na tym, co mówią ludzie, jak komentują. Dla niej wyjście z hotelu nad ranem w porwanych <laughs> pończochach to żaden wstyd. A niech gadają. To jest bardzo często taka feministyczna duma z ilości facetów, z którymi się spało. Trudno. Wolność Tomku w swoim domku. Każdy może zachowywać się jak chce. Niczego nikomu nie bronię. Tłumaczę mężczyznom, jak rozpoznać po jakich cechach to, czy kobieta jest rozwiązła. A że mężczyznom na tym zależy, to chętnie słuchają. W tym wypadku, jeśli kobiecie nie zależy na tym, co ludzie o niej mówią, to znaczy, że nie ceni tego, czego mężczyźni oczekują od związku, czyli stałości, wierności i niedużej liczby partnerów. Dla niej to nieistotne. Cecha szósta, oczywista. Ubiera się wulgarnie i zdzirowato. Dekolt ma być głęboki, spódniczka ma być krótka, a jak długa to z dużym rozporem, a jak dżinsy to biodrówki bardzo, bardzo ciasne. Ma być wszystko widać. Ma być wulgarnie i drugorzędne cechy płciowe mają przyciągać jak najwięcej facetów. Dlaczego? Bo liczy się dla niej atencja i walidacja od otoczenia, w tym od innych facetów, którzy z kolei walidują, bo chcą kaczuszki i ona mu ją podaje im na tacy. Cecha siódma. Jawnie flirtuje z innymi facetami. Idziecie na spacer za rączkę, a ty widzisz, jak ona tam oczkami strzela na boki. Szczególnie jak przychodzi wysoki i brodaty. <laughs> Tam zobaczyła, tam zobaczyła. Jesteście w restauracji. Naprawdę to się da zauważyć. Jesteście w restauracji i ona nie jest patrzona w was, nie w menu i nie w talerz zupy, tylko daje wam po prostu prawą rękę. Że jeśli złapiecie jej wzrok w innym jakimś kierunku, to w tym kierunku będzie siedział najprzystojniejszy facet w restauracji. Life. Niestety. I to jest sygnał rozwiązłości, bo na randce, na spotkaniu ma patrzeć wam w oczy, jak ja teraz, a nie rozglądać się za innym przystojnym facetem. Zakochana kobieta nie dostrzega innych facetów. Widzi tylko was. Więc jeśli łapiecie wzrok na tym, że gdzieś tam coś się dzieje, albo przechodzicie ulicą, a tu główka delikatnie, sygnał rozwiązłości. Gwarantowany. Ósmy sygnał rozwiązłości, tak samo oczywisty jak siódmy. W siódmym flirtowała z facetami, twierdząc, że to tylko kulturalna rozmowa albo to tylko przyjaciel. W ósmym chowa telefon. Oczywiście, jeśli to jest pierwsza randka, każdy może mieć swoje tajemnice, ale jeśli jesteście już parę razy i telefon nigdy nie leży na wierzchu, Wiadomo, kiedyś tłumaczyłem. To jest pudełko z kaktusami. Tam cały czas ktoś puka. Tam cały czas ktoś coś chce. Panowie, jak jesteście z dziewczyną, zróbcie taki test. Co prawda Facebook jest lekko passé, ale wciąż, jeśli wejdziecie, powiecie tak, powiecie do dziewczyny tak, ale ja nic nie robię, ja przecież tylko zamieszczam zdjęcia. Zróbcie tak. Wejdźcie do Messengera, w ustawieniach zajrzyjcie do inne i spam. I policzcie, ile jest tam wiadomości od nieznanych facetów. Dziękuję. <laughs> Za tą cenną poradę proszę każdego o wciśnięcie lajka. Right now.
To masakra jest jakaś.
3 sekundy na wciskanie lajków. Panowie, nie widzę. <laughs> 3, 2, 1. Cecha dziewiąta. Social media wypełnione jej półnagimi zdjęciami. To nie jest przypadek, to nie jest bez znaczenia i to nie jest jej miejsce pracy. Ona nie sprzedaje bielizny, żeby zamieszczać takie zdjęcia na swoich social mediach. Ona szuka atencji i jeśli znajdzie się ktoś wyższy od was, lepiej postawiony od was, albo bardziej znany od was, to wiecie, co się stanie. Ona wciąż ogłasza, że jest do wzięcia, że jest dostępna. I takie oto ma piękne piersi. I taki oto ma piękny tyłek. I takie oto ma piękne włosy. No bo zobaczcie sami, jakie są te zdjęcia. Nie zdjęcie plaży, tylko zdjęcie nóg od całych ud. Często jeszcze jakby na dole zdjęcia łapie się jeszcze fragment bielizny, znaczy stroju kąpielowego. Przecież to jest żenada. Niby tak niechcący. Chciałam pokazać, na jakiej jestem pięknej plaży i pokazuję swoje stópki. Please. A wiecie, że przed każdym zdjęciem, na przykład takim lustrzanym z imprezy, następuje <laughs> żeby było bardziej atrakcyjnie? W jakim celu? Żeby pokazać, jakie piękne lustro stoi za mną? No przecież nie. Punkt 10 to już nie cecha, tylko rozważmy, czy z takiej rozwiązłości można się wyleczyć. Czy taka rozwiązłość, którą na przykład widzicie w dawnych zdjęciach z social mediów waszej nowej kobiety, Czy to jej przeszło? Czy to można jakoś ocenić? Albo jaki czas musi minąć, żeby przeszło? Powiem tak, jak długi celibat jest potrzebny po takich etapach rozwiązłości po takich etapach szukania atencji, do tego, żeby dziewczyna nadawała się do stałej relacji i do związku. I do bycia z jednym mężczyzną. Na zawsze. Oczywiście zależy to od tego, ilu miała wcześniej i ile ma lat. Taki celibat, który oczyści ją ze wspomnień, z tęsknot, może nie wystarczyć. Ale jeśli to jest zaawansowana attention seeker, to taki celibat dobrowolny, że są okazje, ale z nich nie korzysta, nie woła kochanków byłych na jeden raz, nie szuka nowych, poznała ciebie i chce być z tobą. Rok. <laughs> Panowie, rok! Żeby oczyścić swoje emocje z pożądania kogo innego. Rok. No okej, i po tych wszystkich cechach, które podałem, czy to są wystarczające, żeby sprawdzić to, czy kobieta jest rozwiązła, czy nie? Nie są. Ale pierwszy krok zrobiony. Jeśli z listy powyżej nie ma tych cech, wliczając w to was, że to z wami też nie miała ONS, że to z wami nie flirtowała na odległość, będąc z innym facetem. No, to być może znaleźliście swojego własnego aniołka. Być może. Nie jest to duża szansa, ale jest. Ja, wujek wam to mówię, znam kilka dziewczyn, które nadają się do stałej relacji, które wykazują cechy kobiecości, zrozumienia, delikatności, wierności, nie szukają atencji, są ciekawe, inteligentne i nie są feministkami, które nadają się do relacji. Da się. Także budujcie, panowie, swoją wartość po to, żeby taka kobieta, jeśli ją spotkacie, chciała być z wami. I wy z nią. I wszyscy żyli długo <laughs> i szczęśliwie. O ile zrobili intercyzę. Trzymajcie się ciepło. Dzięki za kawki. Pamiętajcie o Patreonie. Pamiętajcie o tym, żeby wciskać lajki, wciskać lajki. I za chwilę oglądamy meczyki z Mistrzostw Europy. Wielkie święto. Dzięki. Zapraszam po więcej. Cześć.